Siemano, z tej strony Thompson, a to jest mój <clears throat> pierwszy odcinek z gierki Rocket League. No i co, mam 12 poziom, mam taki samochodzik i dzisiaj zagramy sobie giereczkę rankingową, no nie? Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mamy tutaj takie misje, mamy nowy event, czyli Frosty Fest, czyli mroźny festiwal, coś takiego, nie wiem, jak to nazwać, no, że po prostu jak robicie te misje, to dostajecie nagrody. Chyba każdy wie, o co chodzi i tutaj macie wyzwania, czyli tutaj na przykład mam zaliczyć 5 obron lub imponujących obron w dowolnym trybie towarzyskim, albo za sezon, czyli po prostu tutaj macie pierwszy etap, potem jest drugi, trzeci i czwarty etap. Oczywiście te etapy się odblokowują po jakimś czasie. I w tym przypadku tutaj mam wszystkie misje zrobione, no bo sobie grałem wcześniej solo i w poprzednim sezonie miałem Golda 1, tak? Golda 1 miałem, chyba dywizję pierwszą, coś takiego, nie pamiętam, no ale udało mi się Golda wbić, teraz też mam Golda, tylko dwójeczkę, ponieważ no więcej gierek wygrałem i pewnie też z lepszymi gośćmi, tak? Dobrze powiedziałem? Lepszymi oponentami, o tak można to stwierdzić, dlatego też mam taki ranking, mogę wam pokazać teraz, w tym momencie, widzicie? Złoto 2, dywizja pierwsza i tutaj potrzebujemy jeszcze 5 zwycięstw, żeby dostać nagrodę za brąz, więc... A tak to nie ma rewelacji, czyli mój poziom jakoś. Dobra, co jak piłka leci. Kurde, nie trafiłem w nią. Ajajaj. No i my bad, niestety. I strzelą nam. Ajajaj, ale błąd z mojej strony. <laughs> Nigdzie się tego nie minęło i już nam strzelili. Gość sobie poleciał gdzieś w bok. No ja nie wierzę w to po prostu, no nie wierzę w to. Dobra, zobaczmy teraz, co tu się stanie ciekawego. Dobra, polecę sobie po boosta. Oczywiście ja sobie wezmę, stuknę ją. Dobra. Aha, popchnął mnie. A, i sobie samobójkę strzeli, zajebiście. I 1-1 już jest. <laughs> Więc to mi się podoba. Ja sobie po prostu pyknąłem ją, no nie, on mnie popchnął. <laughs> I on wbił sobie samobója. Dobra, pomijam to i teraz ja lecę. Dwa gole w przeciągu 18 sekund, więc pozdrawiam bardzo serdecznie. Lecę sobie po boosta. A i nie trafiłem niestety. Dobra, bloknąłem. Kurde. O! Nie, co ja zrobiłem? Ajajaj. Ale błąd z mojej strony. Aż się złapałem za głowę.
Wybij to, dobrze. Dobra, teraz ja ją wybiję. Dobra, pyknę ją sobie. Dobra, ustawię się jakoś tutaj elegancko. No dobra, i wybił to. Dobra, nie będę ruszał tej piłki. On przebije. Niestety nie, teraz ja ją wybiję. I teraz dobiję ją. Nie, co on zrobi? Czemu on stał w miejscu? Ja pierdzielę. No! Co on robił? Czemu on stał obok bramki? Przecież ja nic nie mogę zrobić. Dostaję błąd, bo kliknąłem dwa razy skok, no ale wytyfy, gościu nie ma sensu już tego grać. Takim drewnem, naprawdę. No, podanie i strzeli to, czy nie strzeli? Oczywiście, że nie strzeli. A i wybił nam. Czemu on to wybił? XD. Ja chciałem to strzelić. On to wybił. No ja pierdzielę. Aj, dobra. Strzelą nam. To nie ma sensu. A dobra, zmisnęli. Uff. Ale fart. Ale to był fart akurat. Już się podałem w sumie wtedy, jak misnąłem ją. Dobra, wybiję ją. On ją wybije, dobra. No coś tam ogarnia, ale jednak nie ogarnia. Dobra, bloknę go. Dobra, wybiję ją. Dobra. On teraz mi musi ładnie podać. No prawie. Gdyby nie to też, że teraz wybiję to. Aj. Zblokował to niestety. No nie, jeszcze mnie... Ten gnój zabrał boosta, no ja pierdzielę. Ja mam tylko 12 boosta. <laughs> Ale zostali strollowani.
I XD, co tu się stanęło. Dobra, to chyba proste było. <clears throat> Uff. Ale tutaj wylało na końcu, no nie, ale potem po prostu oni odeszli i ja po prostu to zrobiłem. Dobra, wybiłem to. Teraz po boosta lecę, dotknę ją i wleci to. Ło, ale blisko było. Aj, jak blisko było. Ja bym to dotknął jeszcze. Nie! Dobra, wybił to, uff. Ale fakt, już dobrze, że on stał na bramce. Tak to by było 1-1 już. Dobra, wybiłem mu. On zabierze mi boosta, a jednak nie zabrał mi. Dobra, dotknął mnie. Okej, wybiję ją jakimś dziwnym trafem. Okej, teraz bloknę ją. Okej, wybiję teraz ją. Teraz ja też wybiję ją. Do rogu. Podam ją i strzeli ją to. Ja pierdzielę, misnął to. Dobra. Aj, wylało. Gościu, no niestety nie strzeli. I teraz ja i aj. Też nie trafiłem. Dobra, wybiję to. Dobra, on zrobił loba im. On teraz zrobił loba też. Dobra, wybiję to. Gościu wybije. Aj, gościu bloknął niestety. Jeszcze wybił mi mojego. Aj, aj, aj. Dobra, wybiję ją. Dobra, wytyfy, co ja zrobiłem w ogóle? Jakby to wpadło jeszcze. Co to ja w ogóle zrobiłem? No i strzelaj, gościu. Aj. Ej, nie strzelił tego. Dobra, uff. Nie strzelił tego, dobra. 1-0 mamy. Teraz tylko defensywnie grać. Lewe se boosta, dobra. Nice. Aj, wybił mi to. Dobra, on defensywnie widzę, że gra. Gościu. Okej, on dał im piłkę. Teraz ja ją wybiję, dobra. Dobra, gościu nie wiem, co robi. Okej, popchnął mnie. Nie wiem po co. Teraz ja ją bloknę. Nie! Nie w tą stronę.
Dobra, uff. Ale to był fart. Dobra, i prawie gol. Aj. No nie, 6 sekund jest. Nie możemy teraz im z czego strzelić. Dobra, uff. Dobra, udało nam się wygrać meczyk. <laughs> Nie wiem jakim cudem. Ale tak wylało, że hej. Dobra, zobaczmy podsumowanie meczu, jak wyglądało. I czy w ogóle dostaliśmy awans. I uwaga, dostaliśmy zwycięstwo 6 na 10. Czy mamy awans? Niestety nie mamy awansu. Dobra. Dobra, on afkuje w ogóle. Dobra. A i wybił to akurat na farcie. Nie! Jak to nie wpadło? Dobra, wybiłem to, uff. Ale fart w ogóle. Widać, że gościu taki średni skillowo jest, ale dobra. Tak samo jak ja w sumie. No właśnie. No nie, i dobiję to. Ja pierdzielę, no. No i nie miałem żadnych szans przecież tutaj już obronić. To była pusta bramka była po prostu, no. Gościu oczywiście nie umie strzelać. Tak jak zwykle w sumie, moi oponenci. Aj, dobra, nieważne. Jeszcze mnie wybił ten idiota, dobra, spoko. No. Dobra. Wow, strzelił to! Nareszcie, kurde. Ładnie mu podałem, to strzelił. Zobaczmy ten piękny gol. Od kozła. <laughs> Dobra. 1-1. Na razie jest ok, bo tamten awczy. Dobra, ja lecę. Dobra, boom. Pole się odbiło dziwnie. Okej, misnąłem i gol. <laughs> Bo tamten awczy. XD. Patrzcie, on awczył i przez to wpadło. <laughs> Teraz dwóch awczy? A dobra, obudził się. Jednak. Aj, wybił mi to. Dobra, wybił to.
O, jaki gol! Proszę państwa! Jakie okienko! Zobaczmy to. Piękną brameczkę. Patrz, mi to wyszło pięknie. <laughs> Haha, w końcu. Dobrze. O to chodzi. Aj, źle wybiłem ją. A ten awczy, wytyfy, czym on awczy? Nie, co on zrobił? No dobra, podbiję ją. Dobra, wybiję ją. Uf. Niedobrze. Dobra, wybiję ją. No ale nie za daleko. Teraz on dotknie ją, dobra. On ją wybije. Dobra. Teraz ja ją dotknę, żeby nie odbił. Dobra, on troluje, dobra. <laughs> Co tu się dzieje? O nie! Nie! <laughs> Ale nas porobił. No nie! A jak nas tak porobił, kurde, tu? No bo ten gościu, kurde, zamiast na samce to on chciał wybić to, bez sensu. Bez sensu on to zrobi, według mnie. On powinien stać na bramce. Jak widzę, że ja chcę wybić piłkę, to on powinien stać, a nie. Dobra, podam mu. Aha, i nie ten. I nie strzelił. Dobra. Aj, blisko było. Co ten gościu robi? Co on robi? Dobra, dotknąłem ją, ale co to daje? Okej. Wylało. No i ten się obudził akurat, XD. Aha, bo on tylko na bramce stoi, czemu? Dobra, teraz ja zlamiłem. Wybiję ją, na spokojnie. Teraz znowu ją wybiję. Dobra, i teraz gościu powinien coś tu zrobić ciekawego. Ciekawe, co zrobi. Aha, wylało u niego. Teraz ja mu podam. I, Shadow with Defense. I gol. Okej. Ładnie to zrobił. Zobaczmy ten piękny gol. Po prostu poleciał to i dotknął bokiem samochodu. Nie no, spoko. 4-2 jest, półtorej minutki. Teraz, żeby nie stracić tej przewagi, musimy defensywnie grać. Defensywnie. Czyli po prostu nie dawać im piłki, ale też, żeby piłkę mieć.
Ale wylało. Dobra, <laughs> wybił mnie. Ajajaj. Unlucky. Eagle. Nice. Nice, nice, nice. 4 gole gościu już ma. My 3 asysty to standard. O nie, stan serwera, niedobrze. Dobra, i ja lecę. Git majonez. Dobra. Walimy w środek, on powinien się ruszyć, ale wylało u niego. Dobra. Teraz ja uderzam ją i się poddali. Proszę państwa, to mi się podoba. I to mi się podoba. Pyk, pyk, pyk. I mamy kolejny, drugi meczek wygrany w sumie już. 2800 punktów doświadczenia i mamy awans, mamy siódme zwycięstwo. I mamy awans do dywizji drugiej, złoto 2. Poprzez mój piękny gol. Jestem taktykiem i rozgrywającym. No, to mi się podoba. Dobra, to ja sobie wychodzę. Mam nadzieję, że się spodobały giereczki. Niestety pierwsza nie jest za dobra. A, jeszcze mieliśmy tę nagrodę odebrać za rozegrane 20 meczy. Rzadki przedmiot nagroda, złoty prezent. Otwórz teraz. Uuu, mamy tutaj aż 5 rzeczy do wyboru. Mam tak, rzadki zrzut, albo bardzo rzadki zrzut, albo zrzut importowany, albo zrzut egzotyczny, albo zrzut czarnego rynku. Więc oczywiście bierzemy ten najlepszy, czyli zrzut czarnego rynku. Najbardziej rzadki. Uwaga, zobaczmy, co to będzie. I niebieski gól. Ja pierdzielę. Nowy przedmiot, Dominus.
Nie? Jest
Zobaczymy, jak wygląda ta farba na Dominusie, to było przez przypadek sprzedałem Dominusa i to do następnych. Siema.